Ta, wiem, że mieliśmy się spotkać w chwili obecnej przed rezydencją von Evereków, jednakże przypomniałem sobie, że mamy przecież przedmioty, które kupiliśmy na aukcji i z nimi też są związane w sumie questy. Mamy tutaj w ekwipunku dwie takie rzeczy. Jedną jest figurka, drugą jest obraz. No i o ile z obrazem nie bardzo wiemy, co zrobić, tak jeśli chodzi o figurkę, to możemy ją rozebrać. Bo jak pamiętacie albo i nie, gość, który tam przewoził na aukcji, za cholerę nie wiem, jak on się nazywa, znaczy jak się nazywa takie stanowisko, powiedział, że prawdopodobnie coś jest ukryte w tej figurce. No to co? <laughs> Hattori? Musimy rozebrać dzieło sztuki.
Witaj, Ejpharze.
Witaj, Ger.
Chciałbym, żebyś coś dla mnie wykonał.
No i rozbierzemy to sobie, tylko musimy to znaleźć. Jest. No i mamy tutaj testament hrabiego Romilly i zdobiony klucz. Rozbieramy. Ok. Przy okazji sobie sprzedam to, co mi niepotrzebne. Lepsza kusza. No to kuszę zostawimy. Bywaj.
Bywaj.
I jeszcze tylko, jak to z moim ekwipunkiem jest, jeśli chodzi o wytrzymałość. No, dobra, trzeba naprawić.
Witaj, Ejpharze.
Witaj, Ger.
Chciałbym.
Naprawiłem sobie szybko wszystko. Napraw wszystko. Ok.
Bywaj.
No i dobra. Zerknijmy ten testament. Robercie, mój synu, jeśli otrzymałeś figurkę, to znaczy, że twój ojciec opuścił ten padł łez. Wiem, że od lat nie kontaktowaliśmy się ze sobą, ale niech zawartość skrzynki, do której klucz otrzymałeś, wynagrodzi ci choć trochę ten stracony czas. Skarbczyk znajdziesz w podziemiach naszej rodowej siedziby, zamku Arngskronne. Twój kochający ojciec, hrabia Walter Maja Romilly. Okej. Gdzie jest ta rezydencja? Gdzieś daleko. O, mapa. <laughs> Bardzo daleko. A, dobra.
Zaraz się zatrujesz. 3 funtami stali.
Przebiegniemy się tam. No i zobaczymy, co skarby się tam ukrywają. Mroczne, jak sama nazwa questa wskazuje.
Ech, nie chcę. Kolejny przybłęda z Temerii.
Inne to być nie mogą.
Dobra. I stąd. No. Będzie w miarę blisko już. No chyba, że się natrafimy na jakieś potwory, na jakiegoś biesa, cokolwiek. Coś, co wstrzyma moją podróż. Płotka. O, nawet w normalnym miejscu się pojawiłaś. Taka trochę... Co mi brakło? Nietypowa sytuacja. Że płotka nie pojawia się gdzieś w rzece, na płocie, na drzewie, w jaskini, tylko pojawia się tuż obok, w sumie na płaskim terenie. No, no. O, kurczę, ale ta mapa dziwnie mnie prowadzi. <laughs> Tak jadę wyjątkowo za kompasem. Aha! Tak, co mówiłem coś o potworach. Dobra, który mam poziom? 37, akurat, idziemy. A, tam jest gryf, tu mamy krabojanka. A, wait. Chciałbym wiedzieć, czym się walczyło z krabopająkiem. O, chwila, to były insektoidy. Wilga. Wilga. No to cóż. <laughs> Pytanie, czy mamy ten olej? Nope. A wilgę mamy? Wilgę mamy. No to zamienimy sobie za... Co to jest? Puszczyk. Zamienimy sobie. No i może ten olej będę mógł zrobić. A, nie mogę w trakcie walki. No w sumie typowe. Cholera. Dobra. Bijemy się. Cholera. Tak, po pierwsze to chcę wziąć.
Po drugie to. Po trzecie nie umrzeć. Uciekaj! Okej. Okay. Dobra, pomijając fakt, że jest ich trójka, znaczy była trójka, teraz zostały dwa, to jest nieźle. W sumie prosto. Oczywiście ja lamię, bo nie byłbym sobą, gdybym nie lamił. Ale poza tym... Tak. Giń. Auć. Wilga! <laughs> W odpowiednim momencie, nie ma co. Czemu go nie zaatakowałem? Przecież byłem nie koło niego, tylko tak z... Znaczy nie byłem przed nim, tylko z boku. Przestań mnie bić! No. Ach, te potwory w tych czasach. O, nie wiem, czemu tutaj są fanty z siebie, ale niech będzie. I powiedzcie, że czegoś pilnowaliście, nie wiem, bo tak bez powodu was zabiję, to trochę smutne by było. Chyba zabiję was bez powodu. No cóż, bywa. Zobaczmy, czy możemy zrobić teraz ten olej przeciwko insektoidom. Może. <laughs> Póki mamy chwilę. Ogrowaty ma, brakuje składników. Ranok. A. Kiedyś to zdobędziemy, zrobimy. Kiedyś mam na myśli, nie wiem, jak skończę grę. <laughs> Najprawdopodobniej. Dobra. O kurde. No, no. Drogi do tej rezydencji są wyboiste. Powiało grozą.
A, to co? Save. <laughs> Potworki widzę już. No, a wilki. Dobra, wejdę tędy jakoś. Tutaj. Okej. Załatwione. To jeszcze gniazdo potworów jest obok. A to możemy od razu załatwić. O kurde, co tu jest? Leszy. A. Dobra, zajmijmy się najpierw tym tutaj. Przeszukaj ruiny. No z tych ruin to tak mało co zostało. Po prawdzie. A to jakieś elfickie stanowczo. Tutaj. No coś gdzieś musi być. Czy na dole coś jest, bo widzę, ale jak tam wejść? Jaskółcze ziele. Tędy weszliśmy. Wyjdź Geralt stąd. No, coś myślę, że musimy zejść do Leszego i go załatwić. Tak, bo w ogóle od tej strony powinniśmy wejść. Dobra. Przejdziemy jeszcze raz. Jak nic nie zobaczę, to wejdziemy... Pójdziemy pobić z Leszym się. Zawołujemy z nim o ten zamek.
Jak się walczyło z leszymi? Znaczy inaczej, co było na nich dobre? Bo to jest w sumie najważniejsze. To powinny być te. Relikty? Duch lasu. Igni i olej przeciw reliktom. No i bomba dwimertowa. Bomby dwimertowej. O, chwila, możemy to robić tu? Tak. Księżycowy pył. O, to w sumie możemy zrobić. Północny wiatr. Kartacz. Nie mam bomby dwimertowej. Znaczy nie mam podstawowej. To jest w sumie największy ból. Dobra, zrobimy sobie to. I na to brakuje mi składników saletry. O. Ogarnijmy to. Co tu mamy? A nie, mam bombę dwimertową. Okej. Kartacz i smoczy sen. To w końcu jest duch lasu, więc powinno zadziałać. Chyba. No i dorzućmy sobie jeszcze nie czarną krew, tylko puszczyka. Bardziej się przyda. No i co? Idziemy na spotkanie z Leszym chyba. <laughs> Jeszcze kimnijmy godzinę. Dobra. O, jeszcze jeden save. <laughs> A i olej przeciwko reliktom. Mamy chyba ulepszony go nawet. Nie. W ogóle go nie mamy. No serio będę musiał sobie porobić te wszystkie <laughs> rzeczy, których mi brakuje. O.
Auć! Auć, auć! Jaki on mocny. Chyba nie chcę z nim walczyć. O, dobra. Wait a minute. Smoczy sęp. Dobra, bomba dwumetrowa. Zajebiście, że trafiłem. Podpalić cię? Dobra, słaby jesteś. Jarasz się jak choinka. <laughs> Dobra, prosty jesteś. Mech. <laughs> Bułka z masłem. Banalny był. A ja się tak w sumie bałem. <laughs> O, dobra, coś tu mamy. Szkielet. Dziennik hrabiego Romili. Aha. Zobaczmy to sobie. Ostatnie strony wydarte z dziennika hrabiego Romili. Przeklęta niech będzie Anastazja von Barman. Przeklęty niech będzie cały ich ród. Znalazłem w końcu rozwiązanie tej śmiertelnej szarady. Klucz do zagadki odkryłem w jednej z ksiąg pokrywającej się kurzem w zamkniętej bibliotece. W zamkowej bibliotece. Fragment nieczytelny, to cała żmijka jest naznaczona przez Leszego. To dlatego ten potwór zaatakował mój zamek. Jest tylko jedno wyjście z sytuacji. Zadusiłem ją we śnie, nawet nie pisnęła, teraz mogę w końcu opuścić mury zamku, niech dzięki niech będą bogom. Monstrum podeszło niebyt razem z przeklętym dzieciakiem. Cała ta akcja to był koszmarny błąd. Dobrze, że oszczędności z poprzednich operacji bezpiecznie przetrwały w zamkowym skarbczyku. Muszę zwerbować jakiegoś maga, by uniknąć takich wypadków w przyszłości. No przeliczyłeś się, bo Leszy jednak nie przepadł. Nie wiem, bo wyjrzeć przez okno, zanim wyszedłeś na dwór. No bo... No nie działało to tak, jak myślałeś. Dobra, tutaj się wejście zwolniło, tak jak myślałem, trzeba było zabić Leszego.
Oho. Dobra, trochę tu ciemno, więc ja sobie łyknę kota. Wy będziecie... A nie, chwila. A to jest kot, a czarna krew. Miałem wyposażonego kota, ale zapomniałem o tym. Cały ja znowu. Chwila. Bo teraz to zepsułem. <laughs> Dobra. Troszkę więcej będziecie widzieć. O, ballady. Dziennik. Zobaczmy go sobie. Wpisy prowadzone chronologicznie, brakuje kilku ostatnich stron i zostały wydarte. Rzemiosło przynosi mi zdecydowanie więcej zysków niż zakładałem. Z ostatnich 7 porwań aż 5 zakończyło się pełnym sukcesem. Ojcowie dwóch chłopców okazali się zbyt skąpi, by wykupić swoich synów. Widać, mają więcej potomków i transakcja im się nie kalkulowała. Uwaga na przyszłość, żąda zdecydowanie mniejszego okupu od klientów posiadających więcej niż jednego potomka płci męskiej. Wysłałem ludzi po Anastazję von Barman. Dziedzic na zamku Zulter to wielce bogaty pan, a Anastazja jest jedynaczką. Szykuje się obiecująca transakcja. Chłopcy wrócili z córką klienta jeszcze w tej samej nocy. Dziewczyna jest spokojna, wręcz apatyczna. Coś dziwnego dzieje się wokół zamku. Chmary kruków obsiadły drzewa okalające dziedziniec. Dziś rano przyleciało ich jeszcze więcej. Zaginęły dwie dziewki służebne. Czyżby moim chłopcom odbiło? A może to te kruki je zadziebały? W tym miejscu olbrzymi kleks rozlewa się na połowę kartki. Zginął jeden z moich przybocznych. Z relacji pozostałych służących wynika, że zabiły go korzenie, które wystrzeliły prosto z ziemi. Moi ludzie są przerażeni. Wokół posiadłości dzień i nocy wyją wilki. Opuszczenie murów zamku to pewna śmierć. Zabarykadowaliśmy się, żyjemy jak w oblężeniu. Na szczęście zapasów jedzenia i wody nam nie braknie. Może to jakaś klątwa? Franz, dowódca oddziału, który porwał Anastazję, powiesił się. To na pewno czarna magia. Muszę poszukać jakichś wskazówek w zamkowej bibliotece. Mhm. No, poszukał i tak go to nie uratowało. Dobra, co tu mamy? A, skórzana łatka, sproszowana perła. O, trochę fantów mamy. Tutaj. Opozycja w Nilfgaardzie. Dobra, ale chwila. My tu mamy dwa zadania. Z tego co pamiętam. Róża. O, jeszcze to.
O kurde. Chwila. Muszę wziąć olej przeciwko upiorom. Będzie łatwiej troszkę. Jakbym mógł ich trafić, to byłoby naprawdę fajnie. Uff. Dobra. Padły wszystkie. Coś tu jeszcze mamy? Na razie nic. List z żądaniem okupu. I skrzynka. Pomniejszy kamień runiczny. Bierzemy wszystko. No i tyle. Dobra. Czyli zadanie wykonane. Troszkę fantów zdobyliśmy. Możemy się stąd wynosić. Boże, ale to wygląda strasznie w tym kocie. O, już lepiej. No i tak, został nam jeszcze ten obraz. I tutaj powiem tak. Z ciekawości sobie sprawdziłem, o co z nim chodzi, bo domyślałem się, że to będzie jakieś zadanie, czy coś. Ale opary. No i dowiedziałem się, że gdybyśmy nie spieprzyli podczas rozmowy z tym gościem na tym znawcą obrazów, to byśmy się dowiedzieli czegoś tam ciekawego o tym obrazie. Chyba, że jest jak bardzo cenny czy coś. No i w każdym razie teraz możemy sprzedać ten obraz księgarzowi w Novigradzie. Tego tutaj, co przy rynku siedzi. Co u niego byliśmy i tam szukaliśmy tego
To na pewno nie jest prawdziwy ogień.
wiadomości
Tylko oni sobie najpierw
wiadomości od starego przyjaciela. Nie wiem, czy pamiętacie. Dobra, w każdym razie. Save. I pogadajmy.
Wróciłeś.
Zaraz zobaczymy.
Pokaż te książki.
Czy ja mogę go tu sprzedać? Mogę. Za 21? Czemu ja tu mam przypięty schemat? Dobra, never mind. Czemu nie mogę tego sprzedać w jakiejś bardziej wartościowej cenie? A, w ogóle tutaj mam rzeczy z kradzieży. Dobra, później to sprzedam. <laughs> Bywaj.
Bywaj.
No to jednak nie możemy sprzedać. Dobra, może coś pomyliłem. W sumie tak pobieżnie to sprawdzałem bez spoilerów, ewentualnie nie zrobić. Mniejsza o to. W każdym razie, teraz już na pewno udajemy się do rezydencji Wonowareków. Tak więc ja teraz tam biegnę i widzimy się na miejscu.